Cześć, tu Snafi, witam na moim kanale. Jesteśmy pod Old Trafford. Będziemy oglądać mecz półfinał Ligi Europy z Athletic Bilbao. Także ludzie się już zbierają. Pokażę wam to i owo. Ludzie się kręcą. Jeszcze robią zdjęcia. Jeszcze co niektórzy robią zakupy w sklepie. Także dzieje się. Dzieje się, dzieje. I niektórzy jeszcze w pubach siedzą i jeszcze tam sobie śpiewają różne przyśpiewki. Także jeszcze troszkę czasu zostało do meczu, jeszcze nie znamy składów. Oby było dobrze.